Będą chcieli, żebyś broniła ojca.
Oczywiście, to część mojej umowy.
Ale ty nie możesz tego kurwa robić po tym wszystkim.
Po czym?
Czytałem Cymelium. Gdzie ty idziesz?
Na spotkanie z klientem.
Z ojcem?
Twoja przenikliwość jest naprawdę powalająca.
Ale ty nie możesz się z nim widzieć.
Od tamtego zdarzenia widywałam go dziesiątki razy i przeżyłam. Teraz też przeżyję.
Nie rozumiem. Dlaczego mnie oskarżają? Przecież nie, nie znałem tego człowieka, nigdy go nie spotkałem.
Co robiłeś w nocy z piątku na sobotę?
Byłem w domu, w łóżku.
Ktoś może to potwierdzić?
Asiu, ja tego nie zrobiłem.
To miała być jakaś forma rekompensaty? Usunięcie podejrzanego w sprawie, którą prowadzi?
A co bym z tego miał? Nie jestem idiotą.
Poczucie, że panu coś zawdzięcza? Nie wiem. Nie jestem takim degeneratem jak pan.
Asiu, ja naprawdę tego nie, nie zrobiłem, przysięgam.
Jak dla mnie, możesz resztę życia spędzić w więzieniu.
Masz rację. Zasłużyłem na to. Przyznam się do wszystkiego. A jak się przyznam, nie będę potrzebował już adwokata. Nie będą cię do niczego zmuszać. Tylko proszę cię, nie traktuj mnie jak wroga.
Nie musisz się z nim widywać. Wezmę kontakty z twoim ojcem na siebie.
Dzięki, ale nie.
Dlaczego nie?
Bo lubię wszystko zawdzięczać samej sobie.